Się zgłaszał z wnioskiem przeciwnym.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, ja z wnioskiem przeciwnym do tych wniosków, które tu są składane. Otóż polski rząd od pierwszego dnia agresji podejmuje wszelkie działania na arenie międzynarodowej. Premier i wicepremier byli w Kijowie. Was na to nie stać. Rzeczywiście zbrodnie rosyjskie są ogromne. Ale, szanowni państwo, jeżeli można coś zrobić na arenie międzynarodowej, to Platforma może z klubu w Parlamencie Europejskim wykluczyć Serbię.
Dziękuję.
Wy jesteście z tymi, którzy tą agresję popierają i razem ręka w rękę tak wspieracie tą agresję, a do polskiego rządu, który robi na arenie międzynarodowej najwięcej, jest doceniony przez cały świat, atakujecie i krytykujecie.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Uderzcie się w swoje piersi.
Proszę siadać, panie pośle. Proszę siadać. Nie...
A po drugie, jeśli chodzi o drożyznę, to ja apeluję do was, przestańcie wnioskować o nakładanie kar finansowych i blokować KPO.
Panie pośle, proszę do mnie, nie, proszę do mnie.
To wtedy tą inflację będzie można zdusić.
Panie pośle, dziękuję bardzo. Panie pośle, dziękuję bardzo.
Wy dziś wnioskujecie o nakładanie sankcji na Polskę, a bronicie sankcji na Rosję. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, pan poseł Janusz Kowalski. Jako ostatni wniosek formalny.